Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Z Maxem przyjechaliśmy na Hollow Farm. Ja to już stary bywalec. Max jest tu pierwszy raz. Skusił się. Robiliśmy trzy podejścia. W zimie jeszcze trzy tygodnie temu, jak Hollow było zamarznięte, przyjechaliśmy. Nie dało się, pojechaliśmy łowić płotki. Aż w końcu się udało. Przyjechaliśmy sobie, wczoraj były zawody wośpowe. Dzisiaj niedziela. Zamiast leżeć, odpoczywać, to my we dwóch, dwa wariaty, ale pozytywnie nakręceni wędkarsko. Spędzamy miło czas na Hollow. I zapraszamy Was do odcinka Method Feedera.
Chyba karp, Romek.
No chyba, chyba karp. Maxa pierwszy karp z Hollow Farm.
Robimy to, robimy, ale ładny.
Ładny, ładny. No ten, ten jest fajny.
Ładny.
Tu.
Jest ładny. Czekaj. Chodź tu. O, a, a, ale tu to silnie. Jedź.
Brawo ty!
Uuu! Pierwszy w tym sezonie karp oficjalnie. Proszę. Proszę zobaczyć do podbieraka, żebyśmy nie męczyli ryby.
Proszę bardzo.
Proszę, jaki piękny.
Ja, y, Maxu, jestem na wakacjach.
Aha, aha. Nie wa- ty, ty dzisiaj jako, jako gość, ja jako gość, tak?
Ty jesteś jako gość. To się tak nazywa, że przyjechałem z dewizowcem.
Dewizowcem właśnie.
Proszę. No i dewizowiec tłucze mi dupę, ja Blanka, kiszę na krześle. Maksik trzecia ryba, drugi karpik. W międzyczasie była płotka.
Ale jak to mówią, kto bogatemu zabroni? No,
Pamiętaj, że łapać to trzeba umieć.
no brawo. Ja całe życie powtarzam, że wędkarstwo trzeba rozumieć.
Ale ładnie, popatrz.
E, zaraz ci powiem, bo tu są karpie też duszki, ale nie, to jest ten, to nie jest duszek, to jest ten karp taki złotem delikatnie przyciągnięty.
Ładny, ładny, bardzo ładny. Proszę.
Pięknie. Piękny, komercyjny, wigilijny,
Wygilijny.
wigilijny gatunek karpia.
No. Jest, z tym palcem to no, proszę. Taka ładna ryba.
No, elegancko.
Idź do wody z powrotem. Zaś cię złapię. Na co złapałem, już wam pokazuję. Dzisiaj używamy e, Haribo. Proszę bardzo.
Haribo.
Haribo. Takie kolory. Szkoda, że zapachu nie możemy oddać.
No.
To tak dosyć intensywnie pachnie. W ogóle.
Nie no, Haribo pachnie jak Haribo. Jakbyśmy normalnie żelki zakładali na haczyk. Nie, no świetnie, no świetnie pachnie.
Tak ładnie, świetny zapach, tak. I to jest tylko nie na żółty, tylko na pomarańczowy.
Pomarańczowy.
Tak, świetnie. I tylko ryby na to, nie? Na razie.
Co ci mogę powiedzieć, Maksiu? No, ja, o, i ja mam branie. Słuchajcie. Żeby nie było, żeby nie było, że ja tylko przyjechałem jako dewizowiec.
No. Bo łapać to trzeba umieć.
Ale twoje były większe.
Ale my te, te same wędki dzisiaj używamy, nie? Tak. Tubertini,
Lej.
Lake. Nie masz podbieraka?
Mam.
Masz podbierak.
Mam, ale ja jestem zawsze inny.
Aha. Ładny karp.
Uciekaj. Jednego Maksiu wypiął, teraz drugiego wypiął. I jak to się mówi? Łowić trzeba umieć. Ale mina, mina świadczy sama o tym.
Bo łowić to trzeba umieć. Właśnie, łowić to trzeba umieć.
A tam chyba z Sebastiana pudełko płynie.
Siedem brań, tak?
Siedem brań i piątą rybę holujesz. Dwie spięłeś.
Bo były za duże.
Tak, były za duże.
Bo były za duże.
Ale założyłeś teraz ananasa.
Swojego ananasa.
Ananaska z Merlina.
Zwiększyłem haczyk.
Zwiększyłeś?
Zwiększyłem grubszy, grubszy przypon.
No widzisz. No wędkarstwo to jest non-stop kombinowanie.
Tak, tak. Widzisz, straciłem dwa przypony, nie? Popatrz, jaka ładna ryba.
Nie no, ładny sportowy karpik, no.
O!
Zobaczył podbierak i sobie pomyślał, no nie, może się uda. Ale fajnie te rybki walczą, co nie?
Bardzo fajnie. Bo ja chciałem powiedzieć, że łapać to trzeba umieć.
Umić, umić.
Ale jest ładny już.
Fajnie.
Większy hak, widzisz? Założony.
No pięknie. Pięknie. Co za pięknie.
Ładny. Idź. Idź przyprowadź większy kumpel.
<laughs>
<laughs> Tak?
No. I wiesz, gdzie ona by była?
Tak.
Poszłaby. <laughs> W siną las, w siną las. Nie no, Max Wikidaju. Antonio Banderas przy tobie to jest pionek.
To jest
Tak. Mm. Mm. Co to, co to, panie? Toż to wariat jakiś.
półkilowa płoć.
Tylko wiry w wodzie. Nie no, fajna ryba.
Co?
Fajna ryba.
Nie pokażę mu tego, nie? Podbieraka jeszcze.
No chyba największy dzisiaj twój, co?
Wiesz, ja ci chciałem powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz.
Tak?
Że
Tak, że co?
łapać to trzeba umieć. Ale ładny, nie?
No fajny już, no.
Jest taki ładny.
Naprawdę. Fajore, fajowa ryba.
Oczywiście używamy haków bezzadziorowych.
No tak, jak na komercji.
Piękny, nie?
Pięknie.
Piękny.
Co tu się dzieje?
No i tak jak na komercji zawsze to robimy, spokojnie oddamy go, żeby zaprosił większy.
Tak.
Nie? Sama przyjemność.
No i co mogę ci powiedzieć?
Tak.
Kłaniam się w pas.
Dziękuję bardzo. To ile tam jakiś tam wynik tam miałeś jakiś coś?
Ty masz sześć, ja mam dwie.
Nie będę powtarzał tego zdania, które dzisiaj jest przewodnim zdaniem tego, tego spotkania, ale bierze, bierze, bierze.
Tak. Bo łowić trzeba umieć. A niech bierze.
O, łowić to trzeba umieć, a nie to wiatr, przepraszam. Chociaż masz, chociaż masz tyle radochy, że ci tam wiatr na szczytówko rusza trochę, nie?
Ja. Tak.
Ale ładna rybka, nie?
No piękna, no.
Patrz, jaka ładna rybka.
Jakbyś łowił w Tajlandii.
No. Ale bonusik ładny, matko. Patrz, jaka śliczna rybka. Zaraz ją pokażemy. Ale ładna. O. Patrz, jaka ładna rybka.
Piękna.
No. Czekaj, wezmę ją wyciągnę może.
Ślicznotka.
Wzięta nie. No. Baby. Patrz, jaka ładna rybcia.
No.
Bardzo ładna.
Fajne, co nie?
No. Ale ten, dawaj buziaczka. I. Hop.
Dzisiaj Maksik na między wyspami wymiata. Holuje dziewiątą rybę. Ja mam trzy tylko, a Maksik dziewiąta, dwie spiął. No zawodowiec. Fajniejszy, Maksiu?
Wiesz co, nie, nie umiem powiedzieć, ale tak bym przymurował, wiesz? Na limicie kołowrotka, nie?
No widziałem, że już na klipie go trzymałeś na hamu.
Tak. Wiesz, normalnie w lecie bym go nie wyciągnął, nie ma bolca. Na klipie go przytrzymałem troszkę, to fakt. No ładnie.
No ładny, ładny, no.
Ale widzisz, że one są śpiące, nie?
No nie no, zimna woda, wiesz, zima cały czas. No ten taki trójeczka, myślę, że spokojnie. No, inteligentny. Nie no, ładna ryba.
Jeszcze raz chciałem wszystkim powtórzyć, że łapać to trzeba umieć.
Trzeba umieć.
Nie, no ten jest największy. Ten jest największy.
Największy, no. Pierwszy raz na Hollow Farm i tylko bije swoje P B cały czas.
No tak.
Nie no, piękna ryba.
Piękna rybka. Zapomniałem, nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam.
Zapomniałem o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy.
Tak, mianowicie.
Buziaczka.
A buziaczek.
Daj buziaczek.
Nie może być, całują się nad wodą, no.
Tak? Buziaczek musi być. Idź, no idź.
Fajna ryba.
Bardzo ładna. Taka za trzy kilo.
Piona. Kącik kulinarny. No bo wiecie, zima, zimno, wieje. Musimy się z Maksem posilić.
Ohohoho! Strasznie wieje.
No, masakrycznie.
Już wiadomo, od kogo bigos.
Od naszej suporterki.
Tak, Kasia.
Kate, dziękujemy.
Kasia gotuje, my jemy i dziękujemy.
Kasia, dzięki, dzięki, dzięki.
Dzięki, Kasia, dzięki.
Ale bigosik.
Jaki zapach. Wow. Ale to chyba nie jest karpiński, Maksiu, co?
Wydaje mi się, że karaś, wiesz? Ale... Nie, czerwona, czerwona.
No mi...
Czerwony karaś.
O, cze... czerwona.
Nie, koi.
Kara.
Znowu piękna czerwona.
Kara. Prawie jak Tajlandczyk.
No, ale piękna rybka znowu.
Chyba był na szkoleniu u Putina.
Tak. No pięknie, no.
Jest. Buziaczek?
Ten się dzisiaj ocałuje.
Ja się dzisiaj tak ocałuję tych ryb. Duch numer dziesięć.
Dają radę.
Tak. A to jest jakaś sportowa ryba. Ona ucieka w lewo, w prawo.
To jest tak zwany patelnia. Ona chce się dostać do głębokiego oleju. O, prezesie, gratulacje.
Dziękuję bardzo. To normalnie niewiarygodne, żebym ja dzisiaj rybę złapał. Co to płotka?
Już wydech.
To to ładna.
Nie, to nie jest płotka, to jest jakiś wynalazek, kurwa, karpik.
Nie, co? Co?
Kariś, kariś, kurwa.
Co to jest?
Kar.
No mówię, karpik.
Aż, aż idę zobaczyć.
Ryba cud.
Tak.
Ka, karpik mały, no. A, i to jest właśnie karpik duszek.
Tak?
Tak, to jest karpik duszek.
To jest duszek. Ładny duszek.
Tylko że on jeszcze jest młody i nie jest tak jeszcze ubarwiony fajnie.
Ładny duszek, nie?
No, karpik. Właśnie kończymy wędkarską przygodę z Maxem. Jeszcze dziadzik nas odwiedził. No ale co, co zrobić?
Gratulacje.
Dziks!
Ma dwanaście ryb wyjął, z tego dziewięć karpi, zdręgę i dwa, dwa koi.
dwanaście strzelonych. I dwa koi.
Ja wyciągnąłem cztery karpiki, czyli dostałem lanie na kolanie.
Bo łapać to trzeba umieć.
Dokładnie. No.